Tajemnice naszych czasów. W Polskim Radiu Białystok.
Witam Państwa, Lech Pilarski. Dzisiaj w naszym programie opowiemy Państwu o sądach doraźnych, które funkcjonowały dokładnie. To był listopad, grudzień 1945 roku, kiedy one powstały. O roli tychże sądów opowie nasz gość Paweł Wąs z Łódzkiego Oddziału Instytutu Pamięci Narodowej. Witam Pana.
Witam Państwa.
Po co powołano te sądy?
Ustalenie działalności tych sądów do końca nie zostało jeszcze na pewno opisane. Ja tą tematyką zajmuję się od kilku lat. Mam nadzieję, iż w niedługim czasie te moje starania badawcze zostaną zwieńczone monografią. Jeśli chodzi o samą specyfikę sądów doraźnych, to musimy tutaj rozgraniczyć dwa pojęcia. Ponieważ na mocy dekretu z 16 listopada 1945 roku, ten dekret wszedł w życie 17 grudnia. Przy sądach okręgowych na terenie całego kraju powstały wydziały do spraw doraźnych. W założeniu miały one pełnić taką funkcję pacyfikującą również w stosunku do podziemia niepodległościowego. Jednak bardzo szybko okazało się, iż nie spełniają one tej roli, którą władze komunistyczne przed nimi postawiły. Co prawda te sądy również orzekały kary śmierci. Już pierwszy taki wyrok śmierci zapadł w Wydziale Doraźnym przy Sądzie Okręgowym we Wrocławiu pod koniec grudnia 1945 roku. Jednak musimy pamiętać, iż byli to sędziowie cywilni, orzekający na co dzień w sądach okręgowych. I komuniści stwierdzili, iż ta represyjność tych wydziałów doraźnych jest zbyt mała. Postanowiono utworzyć dodatkowe wydziały do spraw doraźnych, posiadające olbrzymią autonomię, składające się z wojskowych. Te składy orzekające rekrutowały się zarówno z wojskowych sędziów, z wojskowych prokuratorów, ławnikami w przeciwieństwie do tych pierwotnych składów orzekających również nie byli cywile, tylko żołnierze Korpusu Bezpieczeństwa Wewnętrznego.
I na przełomie stycznia i lutego 1946 roku zapadła decyzja, iż te składy orzekające należy w pierwszej kolejności wysłać na tereny najbardziej zagrożone działalnością podziemia niepodległościowego. Rozpoczęły one działalność od początku lutego 1946 roku, początkowo na terenach ówczesnych województw białostockiego, warszawskiego oraz lubelskiego. W późniejszych miesiącach działalność tych sądów również została rozszerzona na tereny województwa.
Podkarpackie, małopolskie,
Województwo ówczesne kieleckie, to tak jak pan wspomniał, o okolice tam, że rzeszowskie, łódzkie, częściowo poznańskie również i tylko jeden proces z tych sądów doraźnych KBW został de facto odbył się w Krakowie, przed Sądem Okręgowym w Krakowie.
czyli rzeszowskie, można by powiedzieć.
Pierwszy wyrok, pierwszy proces odbył się w dniu 7 lutego przed Sądem Okręgowym w Siedlcach, ale już 2 dni później, 9 lutego, rozpoczął działalność skład orzekający w Białymstoku, na czele którego stał kapitan Włodzimierz Ostapowicz. Niezwykle krwawa postać, myślę, że doskonale znana dla osób interesujących się historią powojenną Białostocczyzny. I jeśli coś mógłbym jeszcze doprecyzować w kwestii tych ponadnormatywnych składów orzekających, to miały one, jak wspomniałem już, olbrzymie kompetencje. De facto dublowały te wcześniejsze składy orzekające. Wielokrotnie dochodziło do takich sytuacji, iż te składy orzekające wojskowe przybywały na dany teren. Działały one wspólnie z grupami operacyjnymi wojska, które dokonywały masowych aresztowań i te osoby, które podlegały pod orzecznictwo doraźne, były przekazywane do tych składów orzekających i te składy w pełni już te zadania postawione przed nimi przez komunistyczne władze realizowały w pełni.
Na czym polegała doraźność? Bo mówi pan, że sąd doraźny, mówiło się na owe sądy na kółkach albo takie obwoźne, a rozprawy odbywają się w Siedlcach.
Obwoźne, objazdowe.
Przecież wiadomo, że w Siedlcach był sąd, że rozprawa odbywała się w Białymstoku. To na czym ta doraźność polegała?
Po pierwsze, te ponadnormatywne składy orzekające otrzymały z Ministerstwa Sprawiedliwości pieczątki tych sądów, na którym terenie później działały. Także rozpatrując sprawy, stemplowali się.
Przyjeżdżali na Białostoczyznę, to sądzili w rejonie białostockim, podjechali kawałek dalej, to już w warszawskim województwie funkcjonowali, posługiwali się pieczątkami warszawskimi.
Akurat, panie redaktorze, tutaj teren Białostoczyzny był w jakiś sposób, można to tak nazwać w cudzysłowie, ucywilizowany, tak? Ponieważ ten skład orzekający Włodzimierza Ostapowicza na stałe rezydował w Białymstoku, miał tylko jedną sesję wyjazdową na początku czerwca 1946 roku, a tak wszystkie wyroki, wszystkie te procesy odbyły się w Białymstoku. Ponadto oprócz tego składu Włodzimierza Ostapowicza działały jeszcze inne w Bielsku Podlaskim, w Wysokiem Mazowieckiem, w Sokółce oraz w Łomży. No i cóż, no, a ta doraźność, z których te sądy słynęły, po pierwsze od sformułowania aktu oskarżenia do rozpatrzenia tej sprawy w myśl tych planów komunistów miało upłynąć 24 godziny. Także ta sprawa miała być rozpatrzona bardzo szybko. Po drugie, doraźność tych sądów miała objawiać się tym, iż wyrok miał zostać wykonany błyskawicznie de facto. Jedyną drogą odwoławczą od wyroku śmierci mogło być tylko ułaskawienie przez ówczesnego prezydenta komunistycznego
Bieruta.
Bolesława Bieruta.
No ale jak z terenu pytanie o łaskę do kancelarii prezydenta, to przecież ma swoją drogę. Jakoś to powinno odbywać się również w miarę cywilizowany sposób. To jak oni chcieli się w tych 24 godzinach zmieścić?
Rozwiązano to w ten sposób, iż z uwagi na to, iż obsługą tych sądów doraźnych KBW zajmował się właśnie Korpus Bezpieczeństwa Wewnętrznego.
Czyli korzystali z łączności wojskowej
Tak.
i w ten sposób załatwiali to błyskawicznie.
Sędziowie mieli nakazane, iż bezzwłocznie po orzeczeniu kary śmierci za pomocą telefonogramu taki wyrok był przekazywany do Ministerstwa Sprawiedliwości. Z kolei z Ministerstwa Sprawiedliwości było to przekazywane do kancelarii Bieruta. A jeszcze wcześniejszym takim ogniwem pośrednim był szef sądu wojskowego KBW, sowiecki pułkownik Konstanty Lasota.
Wszystkie wyroki orzekane przez te sądy doraźne spływały do niego i dopiero on przekazywał to do Ministerstwa Sprawiedliwości. Także ta droga, z uwagi na to, iż to było wszystko przekazywane, tak jak wspomniałem, za pomocą telefonogramów, odbywało się w przeciągu 24 godzin i niejednokrotnie te wyroki już były wykonywane, wyroki śmierci, już następnego dnia po orzeczeniu sądu.
I nieskorzystaniu z prawa łaski przez prezydenta.
Oczywiście.
Za chwilę w naszym programie opowiemy o efektach działania, czyli ile było tych wyroków śmierci, jaką legendą owe sądy doraźne cieszyły się, czarną legendą cieszyły się w naszym społeczeństwie.
Tajemnice naszych czasów. W Polskim Radiu Białystok.
Dzisiaj w naszym programie rozmawiamy o funkcjonowaniu sądów doraźnych. Bada je, analizuje ich działalność nasz gość Paweł Wąs z Łódzkiego Oddziału Instytutu Pamięci Narodowej. Czy prezydent Bierut kogoś ułaskawił?
Panie redaktorze, na ponad 800 osób skazanych w trakcie pięciomiesięcznej działalności, ponieważ tutaj trzeba doprecyzować, iż te sądy doraźne KBW, którymi ja się zajmuję, które badam, one działały od początku lutego do końca czerwca 1946 roku. To jest zaledwie 5 miesięcy i w trakcie tych 5 miesięcy te składy orzekające osądziły ponad 800 osób. W stosunku do ponad 360 orzeczono karę śmierci. No cóż, jeśli chodzi o ułaskawienia, prezydent Bierut przychylił się do pięciu takich próśb.
Nie był łaskawy.
Nie był łaskawy, tak. A trzem skazańcom, którzy już byli wiezieni na egzekucję, udało się uciec. Także z tych skazanych na ponad 360 tylko 8 osób uniknęło kary w tym czasie.
Nie dziwne, że taką czarną legendą owe sądy się cieszyły w społeczeństwie.
Ta czarna legenda na pewno została ugruntowana tą działalnością propagandową tych sądów, ponieważ w założeniu władz komunistycznych ten wydźwięk propagandowy miał być bardzo silny.
Czyli zasianie takiego terroru w społeczeństwie i to miało przynieść właśnie, ta doraźność miała przynieść taki skutek.
Doraźność raz, a Najważniejszą jednak kwestią było upublicznianie tych wyroków. Sędziowie mieli nakaz po wykonaniu wyroków śmierci sporządzać specjalne obwieszczenia wzorowane, trzeba to wyraźnie powiedzieć, na tych obwieszczeniach z okresu II wojny światowej stosowanych przez władze okupacyjne niemieckie i na tych obwieszczeniach prezentowano te osoby skazane na karę śmierci. Tutaj Białostocczyzna jest o tyle pod tym względem też taka ciekawa, tak, ja zbieram te afisze. Tutaj sędzia Ostapowicz założył sobie takie działania i to realizował, że były sporządzane afisze takie zbiorcze z bardzo wielu spraw rozpatrywanych. Także pierwszy taki zbiorczy afisz ukazał się na początku marca, a więc po niecałym miesiącu działalności składu orzekającego. I na tym afiszu znalazło się 30 nazwisk osób skazanych na karę śmierci oraz kilkanaście osób skazanych na karę więzienia. Jeszcze bardziej wstrząsający jest afisz za maj i czerwiec, gdzie znalazło się na takim zbiorczym afiszu 40 nazwisk osób skazanych na karę śmierci i 25 osób skazanych na karę pozbawienia wolności. Te afisze były drukowane w wielotysięcznych egzemplarzach i miały zawisnąć wszędzie. W każdej najmniejszej miejscowości miały wisieć te afisze i, jak pan redaktor wspomniał, siać ten terror wśród społeczeństwa. A żeby ci przedstawiciele społeczeństwa w jak najmniejszy sposób wspierali tych żołnierzy podziemia niepodległościowego, tak? No jeśli ktoś zapoznał się z takim afiszem, to mógł, że tak powiem,
Zadrżeć ze strachu.
to swoje wsparcie no jakoś wycofać.
No. Czy analizował pan te akta tych sądów doraźnych pod kątem takim, no bo przecież wiadomo, okres powojenny, tuż po zakończeniu działań zbrojnych, szerzyło się bandyctwo. Jaką część wyroków tych sądów doraźnych to były sprawy związane z takim klasycznym bandytyzmem, a w jakiej części dotknęło to właśnie żołnierzy podziemia niepodległościowego?
No powiem szczerze, iż jeszcze takiej stuprocentowej wiążącej odpowiedzi na ten temat Na obecną chwilę nie mogę udzielić, ponieważ cały czas te sprawy analizuję. Naturalnie część z tych skazanych przez sądy doraźne KBW to byli członkowie pospolitych grup
Przestępczych, tak to je nazwijmy.
przestępczych, rabunkowych, tak. No ten okres powojenny, jak wiadomo, w rękach ludności znajdowało się bardzo dużo, dużo broni i część z obywateli no, korzystała z tej broni w sposób taki no naprawdę niezbyt chlubny, ale również wielu ze skazanych przez te sądy doraźne, jedyną ich winą było to, iż przechowywali broń. Nie podejmowali żadnej działalności.
Czyli nie złapano ich w czasie akcji, ani nic coś w tym rodzaju.
Tak, ale w myśl tych ustaleń i wskazówek, które otrzymywali sędziowie tych wydziałów doraźnych ponadnormatywnych, już nawet przechowywanie czy to pojedynczych, czy większego arsenału broni kwalifikowało się do orzeczenia kary śmierci. Tutaj również chciałbym wspomnieć, iż jest pewna różnica w orzekaniu niektórych sędziów, tak? Za ten sam czyn jeden sędzia mógł orzec karę śmierci, a inny sędzia zawyrokować na przykład tylko karę 5 lat więzienia.
Jak miał dobry dzień, w cudzysłowie mówiąc.
Oczywiście, także naprawdę.
Duża uznaniowość, duże, duże rozbieżności, duże różnice.
I tutaj też zauważalne jest to, iż największa represyjność była w początkowym okresie działalności tych sądów. Tak więc mówimy o lutym, marcu 1946 roku, kiedy te wyroki były ferowane w sposób masowy. Później naturalnie, jeśli dochodziło do procesów pokazowych, ponieważ część z tych procesów przed sądami doraźnymi KBW odbywało się w rozprawach publicznych. Czy same na przykład wyroki również wykonywano publicznie, czy to przez powieszenie w największym stopniu. No takich bardzo krwawych wyroków było bardzo wiele. Ja chciałbym wspomnieć o takim procesie z mojego terenu, tak, najbardziej krwawy proces, jeśli chodzi o ilość żołnierzy podziemia niepodległościowego skazanych na śmierć w jednym procesie, to tak zwany proces 17 w Radomsku, który odbył się 7 maja 1946 roku. Z oskarżonych wówczas podsądnych 17 żołnierzy KWP schwytanych po akcji na Radomsko, w wyniku której uwolniono 57 więźniów z tamtejszego aresztu. I z tych właśnie 17 podsądnych 12 zostało skazanych na karę śmierci. I w stosunku do nich ten wyrok nie został wykonany przez rozstrzelanie czy przez powieszenie, tylko 2 dni później zostali w straszliwy sposób zakatowani. Ich zwłoki wywieziono do kilkadziesiąt kilometrów od Radomska, wrzucone do takiego dołu po niemieckim bunkrze, tam przysypane ziemią. Dzięki ludności tamtejszej te zwłoki dosyć szybko zostały odnalezione i przy oględzinach to wiemy z relacji świadków, iż ci żołnierze KWP zostali zmasakrowani w bardzo brutalny taki sposób.
Czyli czekamy na wyniki pana badań, bo nadal ta sprawa związana z funkcjonowaniem sądów doraźnych jest analizowana. Tylko prosiłbym jeszcze na zakończenie o wyjaśnienie, dlaczego przerwano działalność tych sądów w czerwcu 1946 roku.
W czerwcu 1946 roku weszły w życie dwa dekrety. Najważniejszy, jeśli chodzi o to orzecznictwo doraźne, najważniejszy z tych dekretów, jeśli chodzi o orzecznictwo doraźne, był taki, iż de facto od lipca 1946 roku ten tryb orzekania doraźnego przeszedł w gestię wojskowych sądów rejonowych i to one kontynuowały niejednokrotnie w tym samym składzie, bo trzeba wspomnieć, iż sędzia Włodzimierz Ostapowicz, który przez te kilka miesięcy orzekł 93 wyroki śmierci w trakcie działalności w tych ponadnormatywnych wydziałach doraźnych, od lipca orzekał już w ramach Wojskowego Sądu Rejonowego w Białymstoku i nadal skazywał na śmierć dziesiątki polskich patriotów, żołnierzy podziemia niepodległościowego, z tym, że to już pod szyldem WSR-u.
Już o funkcjonowaniu wojskowych sądów rejonowych w naszych programach Państwu opowiadaliśmy. Dzisiaj skupiliśmy się na sądach doraźnych. Funkcjonowały tylko kilka miesięcy, ale bardzo krwawo zapisały się w pamięci wielu Polaków. Naszym gościem był Paweł Wąs z łódzkiego oddziału Instytutu Pamięci Narodowej. Dziękuję za spotkanie.
Dziękuję serdecznie.
Nasza audycja dostępna jest na stronie internetowej Radia Białystok www.radiobiałystok.pl/podcasty. Lech Pilarski, do usłyszenia.
Tajemnice naszych czasów. W Polskim Radiu Białystok.